Weź sobie cienką gumę, najlepiej żółtą, ewentualnie może być czerwona, ale najlepiej się sprawdzi po prostu ta najcieńsza. No i znajdź swoje dolne żebra, czy jak dotkniesz się tutaj, to żebra, tutaj mamy górne i schodząc sobie do dołu, gdzieś troszeczkę nad pępkiem, mamy dolne żebra. I na tej wysokości oplatasz się cała, cały gumą. Z tyłu to wygląda w ten sposób. Czyli jesteśmy po prostu cali tutaj oplecieni tą gumą. I teraz delikatnie sobie zaciskam tą gumę, ale to nie jest taki ścisk, że ja sobie te żebra ściskam mocno, tylko po prostu czuję, że coś tutaj mi delikatnie je dociska, mam taki zewnętrzny opór. I teraz chcemy sobie brać wdech i wydech nosem, tak żeby czuć, że ta guma się rozszerza do przodu, do boku i do tyłu, czyli po prostu taki oddech trzysta sześćdziesiąt nam tutaj pracuje. I oddychamy sobie nosem. Możesz sobie zamknąć oczy, jak masz ochotę. I przy wydechu delikatnie tą gumę sobie możesz docisnąć, te żebra się schodzą ku sobie i znowu wdech. I spokojny, długi wydech. I zobacz, jak te żebra fajnie pracują. Przez całe ćwiczenie spróbuj się tak w to wczuć, żeby rzeczywiście poczuć, że i na plecach ten oddech mamy, i tutaj właśnie po bokach, i z przodu, że wszystko nam tutaj pracuje, nie tylko przód ciała, dobra?